Siemano, ja jestem Mysza, a to jest kolejny odcinek z Agro Paladyna. No i lecimy do giereczki. No trochę wyszukuję przeciwnika. Swoją drogą mam 715 golda, szykuje się odkrycie nowego skrzydła z jakiejś przygody. Póki co arenę mam jeszcze rozpoczętą, poza tymi 715 goldkami golda.
Uther kontra Medivh!
Medivh.
Niech rozpocznie się gra.
Będę walczyć z honorem.
Keeper of Uldaman. Dobra, to out. Zbieracz łupów nie nadaje się na Medivha na drugą turę, dlatego że on tylko używa pinga i jesteśmy w dupie. Tak szczerze mówiąc. O, Mechmage. To niedobrze. Niedobrze dlatego, że w Mechmage'u są ci śniegoczłapy.
Zasilanie włączone!
O Boże. To jest fatalne. I muszę zużyć na to ostrze.
Za sprawiedliwość.
Nie mogę sobie pozwolić na tą obniżkę. Na tą obniżkę, no, kosztu mechów. No gdyby mi tutaj Shredder teraz padł, to bym miał pogrze.
Za sprawiedliwość.
To będzie Mirror.
Czekam na
Więc zagram tak. I w następnej turze oddam mu zbieracza łupów, dodatkowo zagram Wilkora. Wydaje się to być spoko. No, Shredder jest, tak jak mówiłem. No więc zbieracz.
Mam to sobie, dobra?
On dostaje Mirrora i zagrywam Wilkora.
Za sprawiedliwość.
No, tak.
Do walki! Do walki!
Tak. Tak. I tylko coś
Namierzony.
nie takiego.
Do walki!
No dobra. Trzeba przeżyć. Następnej Shredder plus Giermek najprawdopodobniej. A z tą druhną sobie jeszcze poczekam na jakieś combo. No ale na tego Mechmage'a będzie duży problem, tak myślę. Bo jak i ma early, tak i ma late.
A może tak?
Taka midrange'owa, a jednocześnie często zaczyna z jakichś tanich, no.
Jestem gotowy.
O. Okej. Często zaczyna z tanich dropów. Kurde, nie wiem, czy na tego konnego argentu zadziała to zamrożenie.
Do walki!
Za sprawiedliwość.
Dobra, traduję. Koniec tury. No niestety, jeżeli to jest wersja z magiem Antonidasem, no to będę miał problem, bo te gnomy dają części zamienne. Z tych części zamiennych wyciąga cały czas fireballa z Antonidasem. Frostbolt mu siada, cudownie. No to jest słaby stronnik. Nie zobaczymy, czy strajduje tego 1-1. Nie, nie traduję. Okej. Zagram konnego i Shielder Minibota.
Czerwony.
Ruszam do walki.
No i też zagram. Ten nawet może być spoko, dlatego że z tego co pamiętam, MechMage gra z erotycznymi... Nie, <laughs> eterycznymi przywoływaczami, więc to są okrzyki bojowe. No i kreatura jest wkurzająca. Ile on ma kart? On ma 6 kart. Ja myślę, że polecę po 3 karty. Po 4. Ostrze natchnienie, ofiarna bohaterka. Ja no tutaj zagram tylko Hero Power.
Za sprawiedliwość.
Czekam na rozkaz.
Broń w gotowości.
Bo w następnej turze wiedzie ona, ofiarna bohaterka plus Hero Power. On podejrzewam, że czeka na value pod Flame Strike.
Mogę naprawić wszystko.
Master i Loatheb. No na Loatheba jakąś tam odpowiedź mamy. Mamy jak sobie z nim poradzić. Nie powiem, jest problem, bo cały czas ten Flame Strike jest wkurzający.
Bez obaw, słonka! Kawaleria przybyła! Muszę się śpieszyć.
Czekam na rozkaz.
Za sprawiedliwość.
Do walki!
Broń w gotowości.
Zagram w ten sposób. Przynajmniej nie jest w stanie mi całego stołu sprzątnąć. Hero Flame Strike'iem plus ping. No ale najbardziej się tutaj obawiam doktora Booma. No i się pojawił. Aż akurat w tego poleciało.
Broń w gotowości.
No i akurat tego rozbiło.
Za sprawiedliwość.
No i akurat na tego poleciało. No po prostu nie wierzę w ten zbieg okoliczności.
Wracajcie do domu. Ja niczego się nie boję.
Już atakowałem.
Boże, jak te fatalnie bomby siadły.
Czekam na rozkaz.
Naprawdę Flame Strike i po grze. No fatalne były te bomby. Wszystko mi posprzątały ze stołu. Rozbiły jeszcze pająka. No i pytanie, czy będzie miał tego Flame Strike'a.
Witaj, witaj, witaj.
Dużo on, czyli nie ma. Blizzard ewentualnie.
Samą porę.
Ale ma nakręconego rycerza.
Opony zawodzą.
Oki.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
Do walki!
Robi się tu gorąco!
Na pewno muszę tego hooka sprzątnąć. I nie mogę tego przyjąć na twarz.
Ja niczego się nie boję. Wracaj! Oprócz myszy.
Czekam na rozkaz.
Wracaj! O to chodzi.
Za sprawiedliwość.
No dobra. 10 damage'u to 2 firebale. Fireball, Frostbolt plus ping. Też.
No i tylko ze spellów może wyciągnąć ten damage, by mnie sklepać. No ale pojawił się Dr. Hook, no i po prostu karta OP w Hearthstone'ie. Gdyby jeszcze te bomby jakoś poleciały w twarz czy coś, miałbym ten stół. Tutaj tak 3-2 sprzątnięte za pierwszym razem, za drugim razem rozbite pająki. Ale chociaż Flame Strike'a nie miał.
Pokażę im. Już ja im pokażę.
Mad Scientist. No i... No albo musi...
Spocząć na laurach.
Potrzebujesz mojej pomocy?
Arcymag. No to jest chyba lethal.
Aha!
Pomyślmy. 3, 4, 6, 8, 10, 12.
Za sprawiedliwość.
Tak, lethal.
O to chodzi?
Do walki!
Palimy!
Do walki!
I tak w sumie ledwo co wygrałem.
O to chodzi?
Gdyby nie to, no to bym tutaj potrzebował konsekracji, żeby się sobie z tym stołem poradzić. No ale jest win streak. Dalej na wygranej. Tym agro paladynem. Myślę, że w tym miesiącu jeszcze do piątki spokojnie się dobije, będzie złoty epic. Plus chyba dwa komony złote jest za piątą rangę. Więc na przepałkę pójdzie. Zbieram powoli na Sylwana.
Uther kontra Liadrin!
A Boska Łaska i Konsekracja wlatuje. No a Gier Mega Argentum to wiadomo.
Mój młot płonie świętym ogniem.
Fajny pierwszoturowy drop.
Będę walczyć z honorem.
Jakaś dwójeczka jeszcze jakby była. Ofiarna bohaterka, no powiedzmy.
Chroni mnie światłość.
Jeżeli teraz będzie kolejny Shielded Minibot, no to mogę zaatakować nią i zagrać ofiarną bohaterkę. To wygląda całkiem nieźle. No. Panu Paladynowi nie za bardzo śpieszy.
A zbieracz łupów jest lepszy.
Ruszam do walki.
Lepszym dropem. To dwie many wykorzystujemy, a tutaj nie ma się póki co, nie ma się czego obawiać. Tutaj myślę, że spokojnie wskoczymy z druchną.
Wracajcie do domu.
Tutaj zbiję Divine Shield. Tu do przodu. No nie było sensu oddawać tego 2-1, tylko po to, żeby została tarcza na 1-1. Coin True Silver. Tak. Póki co wszystko idzie przewidzieć. Czyli to jest najprawdopodobniej jakiś Murloc OTK lub N'Zoth. Keeper of Uldaman wydaje się ciekawa, ale z drugiej strony ten paladyn ma dużo celów, których chcę się pozbyć. Dzięki tej Keeper of Uldaman. Zastanawiam się, czy grać Wilkora. No nie, ofiarna się wydaje lepsza.
Ja niczego się nie
Jak ma konsekrację, no to i tak już mam duży problem. Bo niestety w tym matchupie najprawdopodobniej konsekracja moja mi się nie przyda. Będę ją musiał tak na siłę wpychać. Czyli to jest N'Zoth. No dobra. Drugi Keeper of Uldaman. Jest broń. Myślę, że mogę zagrać Wilkora Alpha plus broń. I nie będę tracił tej ofiarnej bohaterki. W sumie mogłem poczekać z tym Wilkorem.
Za sprawiedliwość.
Kurde, możliwe, że będę potrzebował 3 punktów ataku.
Zaczaję się od tyłu.
O co chodzi?
A na szczęście wystarczą te dwa. Więc sobie ją od razu rozbiję, żeby coś dostało boską tarczę. Żeby było trudniejsze do zabicia. No to tutaj zdecydowanie Uldaman.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
Za sprawiedliwość.
Tak.
Ruszam do
Tak. Tak. I bijemy 4 na twarz. No i ten Paladyn jest na 15 punktach zdrowia. To jest bardzo dobrą dla nas informacją. Jak na szóstą turę dobrze idzie.
Ja niczego się nie boję. Oprócz myszy.
A to co?
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
A my tutaj musimy zacząć powoli myśleć o Letalu.
Tak sobie myślę.
No to jest dobry moment na konsekrację. Werbunek też.
Czekam na rozkazy.
Nie w mym domu.
No właśnie podejrzewałem, że to będzie Noble Sacrifice.
Do walki!
Za sprawiedliwość.
Nie dajmy mu możliwości na wrócenie do tej gry. Mamy fajny stół. Nawet po konsekracji coś zostaje.
Wygrywa. Poddaję się.
No i wygrana. No i siódma ranga Vito. Szybki win streak, szybkie przejście do siódemki. Jak widzicie, talia sobie świetnie radzi. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądnięcie i na razie.